Czwarta czterdzieści dwa. <clears throat> Trzeba się zastanowić, o co chodzi. No, w Biblii tam jest gdzieś, już nie pamiętam, Księga Izajasza czy jakaś inna. Właśnie czterdzieści cztery jeden jest taki bardzo, bardzo charakterystyczny. Yy, nawet może spróbujmy to znaleźć, bo w tej chwili kiedyś coś znalazłem, ale już teraz nie, nie pamiętam właśnie. Nie pamiętam. Biblia Tysiąclecia. No zobaczmy. Księga Izajasza czterdzieści cztery. Zobaczmy, co tu wyskoczy. czterdzieści. Ja często zaglądam właśnie do Biblii w ten sposób studiując. A, no właśnie, mówiłem. <laughs> Genialne. Genitalne, jak to ja mówię, nie? Że takie super genialne. Błogosławieństwo Izraela. czterdzieści cztery jeden. I teraz, o, <laughs> chciałem bo, no, praktycznie powiedzieć to samo, co tam jest napisane. Teraz więc słuchaj, Jakubie, mój sługo, Izraelu, którego wybrałem. No, powiecie, kurwa, Żydzi, tu śmierdzi Żydami. <laughs> No i dobrze, no i co z tego, no, powiem tak. Ale spróbujcie od, od, odrzucić tych Żydów, nie? Że tam nie ma, no co Żydzi tam pieprzyć Żydów, nie? Ale skupcie się na, na tym, co jest, no powiedziałbym, magicznie zawarte w tym tutaj fragmencie Biblii. No, już yy, przestańcie pieprzyć, że to tam zmyślone, że to ludzie, że coś, że poprawki, że zmiany. To nie ma żadnego znaczenia, gdyż jak już mówiłem nieraz, Bóg jest tym, co jest. To jest On właśnie. On, on zresztą tam na początku powiedział, że jam jest albo jestem. Czyli, że y, gdzieś tam w innym miejscu mówi, że jestem tym, który z nicości powołuje pokolenia. No, czyli, że On to sprawił, że, że te pokolenia są, że, że, że ten... I jeżeli spojrzymy na świat, no to widzimy, że jest tak zwana historia, nie? Czyli coś, co było. I to biegnie, no, w mroki odległe tam, yy, cofamy się tak niby domyślając, że, że Ziemia istnieje chyba tam cztery i pół miliarda lat, że w ogóle wszechświat ten, który tu widzimy dookoła, to trzynaście i coś tam.
<clears throat> Tak naprawdę nie wiemy, no, kiedy tak naprawdę to się zaczęło i, i dokąd to sięga daleko, nie? No ale tak nam tam, powiedzmy, pasuje, że to tak może być, nie? No to niech tam będzie, no. Zresztą jakie to ma znaczenie? Tak naprawdę interesuje nas yy, tu i teraz, co jest, nie? No. No i oczywiście yy, historię trzeba znać, no żeby yy, właśnie po co? No po co znać historię? No, żeby zobaczyć, yy, jak to... Bo historia lubi się powtarzać, nie? Mówiąc inaczej, yy, świat jest, yy, składa się z tak zwanych cykli, er, gdzie to się tak wszystko jakby powtarza, zatacza jakiś krąg i wraca w to samo, nie? No zobaczcie na ewolucję. W ewolucji pojawiają się różne zwierzęta, nie? Tam płazy, później gady, tam ryby, płazy, gady, ssaki. To tak naprawdę każdy ten, ten, że tak powiem, kolejny etap ewolucji jakby jest identyczny. Tam się odbywa wszystko tak samo. Czyli jak się pojawi jakiś nowy, właśnie jak z ryb wyszły płazy, nie? I wyszły na ląd. No to one tam nabrały jakieś kończyny, im się zrobiły płetwy, zamieniły w kończyny. Znaczy wykształciły się tam przez wiele, wiele pokoleń, czyli dobór naturalny tak zwany i tak dalej. Jedne na drzewach, drugie tu, inne tam latały, inne jeszcze wróciły do wody. No, no wszystkie chwyty, jak to mówią, dozwolone. Z nich wyszły gady, z tych płazów, nie? Ale one dokładnie robiły, powtarzały to samo, co ten, czyli też tu chodziły, tam latały, fruwały, wracały do wody, nie? I kolejnym właśnie są te ssaki, no. No i jest dokładnie to samo. Najlepiej to widać na takim delfinokształtnym stworzeniu. Teraz jest delfin. Z gadów to były jakieś ichtiozaury chyba. Identyczne praktycznie jak delfin, no. Prawdopodobnie i wśród płazów były podobne, nie? Także jest jakby powtórka z rozrywki, nie? Czyli, czyli widzimy, że są to cykle, nie? Coś nowego powstaje, nowy cykl, ale dokładnie powtarza to, co ten. Znaczy nie tak, że identycznie, ale Chodzi o, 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 o zajmowanie przestrzeni, no, zachowaniu, no i tak dalej, i tak dalej. Wszystko się powtarza, tylko każdy ten wyższy szczebel, kolejny cykl jest, to jest jak ruch po spirali, gdzie zataczamy koło, ale nie trafiamy dokładnie w punkt, w którym żeśmy wystartowali, tylko wyżej lądujemy. I kolejny cykl i znowu wyżej. I w ten sposób robi się spirala, nie? I tak jest ze wszystkim, no. Dokładnie i ze wszystkim. Weźmy zabawki, nie? Ludzie wymyślają. No, fakt, że one naśladują teraz to, co już jest, powiedzmy ten, ale pierwotne zabawki, tak biorąc, schodząc tak jakby, no, wyobrażając sobie, to ktoś gdyby tak nie wiedział, no nie wiem, o, weźcie sztuczna inteligencja. I jej się mówi, nie, że tu i, i wymyślaj, zrobiono taki eksperyment, że żeby wymyślała kształty zwierząt, nie? I ona zaczęła tworzyć, tak jakby od podstaw, nie? Zaczęła generować, nie? No i faktycznie wygenerowała takie różne zwierzęta, które no były niemal do złudzenia podobne do tych prawdziwych zwierząt. No były tam oczywiście inne pomysły, wynalazki, w tym <laughs> nawet takie kwadratowe jakieś tam, coś jej się tam chyba w programie pieprzyło. Ale większość kształtów to wygenerowała takie, jakie są, nie? Czyli no zadano tam jakieś warunki, nie, że ten. I jak widzimy, yy, dokładnie tak jest to otoczenie, czyli yy, przy, przyglądając się właśnie yy, istniejącym tym, tym istotom, zwierzętom tu na Ziemi, to zobaczymy, że to jest dokładne dopasowanie do warunków, nie? Czyli do tego ciążenia, do temperatury, do, do tego, czy jest sucho, mokro, wysoko, nisko, no, czy to pod ziemią, czy w dzień, czy w nocy. Te wszystko to tak, tak aż dosłownie razi, jak to, to wszystko kształtuje ten organizm. Każdy organizm jest, no, ewolucja to powoduje, że w końcu jest perfekcyjnie dostosowany do środowiska, do warunków, w jakich żyje. Oczywiście to nie znaczy, że jest jakby niezniszczalny, nie? Czy tam maksymalnie sprawny, bo to jest... Żyjemy w, w bardzo, bardzo skomplikowanym środowisku, więc jakby dawanie sobie rady zawsze i wszędzie i w każdych... Nie, to, to jest po prostu niemożliwe, no bo tak jak już mówiłem, no, no chociażby te ograniczenia temperaturowe, nie?
To tylko w pewnych granicach możemy żyć, nie? Czy tam yy, wilgoć, nie? Czy, czy, czy światło. Jak za dużo źle, jak za mało źle. Jest pewien tam przedział, w którym tak, no i jest optimum jakieś, nie? Temperatura na przykład dla nas optimum, yy, no w sumie to też nie, no bo okazuje się, że <clears throat> żyjący na północy są dostosowani, dosłownie mają inny skład krwi, inną budowę ciała, inną przemianę materii i oni, kiedy trafią w tropiki, po prostu umierają z przegrzania, nie? Z kolei ci, ci z tropików, te tak zwane murzyny, na północy cierpią strasznie, bo, no bo dla nich to jest koszmar, nie? Takie niskie temperatury, jak oni zawsze żyją w pełnym słońcu i gorączce, nie? Także wszystko się jakby dostosowuje do, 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 do klimatu, do otoczenia. No właśnie, a co my robimy jako, jako ludzie? No, ja jak patrzę, wiecie, na, na to, co wy jako ludzkość robicie, to powiem wam, że no, no, coraz bardziej robi mi się niedobrze, no. Widzę ten, ten, ten właśnie pęd, taki strusi pęd, jakby donikąd, no, na przepaść, czyli że w końcu wszyscy zginiecie, no, albo będziecie cierpieć. No zresztą już cierpicie, bo no, weźcie tą wojnę na Ukrainie, no, no, czy tam ludzie są zadowoleni, czy oni idą do raju? No, im się wmówiło, nie? Znaczy jakaś wąska grupa takich, no zjebów, bo to trudno inaczej nazwać, że jak pójdą na zachód yy, i ten, to będzie fajnie. Bo, no właśnie, tylko pytanie, komu będzie fajnie? To tak jak my, upadła komuna, nie? I też, to, to było też takie pędzenie. Ja od razu, zresztą to już wam pokazywałem, no ale ja po prostu zacząłem myśleć, nie? Że komuna upada i co dalej? I zacząłem myśleć i wymyśliłem i nawet próbowałem tam zainteresować władzę. Nawet jeden z tych, to Leszek Miller, on tam był w, w Komitecie Centralnym P Z P R u, nie? I, i do niego napisałem, jak już komuna w zasadzie no, prawie upadła, bo to był osiemdziesiąty ósmy rok. No i on tam jakieś zebranie robił w stołówce tej partyjnej, chyba, czy uczelni jakiejś, już nie pamiętam. W każdym razie studentów tam zapraszał i no dobra, no tu upada ten i co dalej, co my mamy robić, jak ta komuna, no zwiniemy tą komunę, wyrzucimy, wykopiemy, gdzie my mamy iść, co mamy robić, nie? No i ja mu tam podałem takie konkretne przykłady, jak to trzeba zrobić, nie? Co ja takiego wymyśliłem, no. O, dwunasta zero siedem. Yy, Nie spieszyć się. Na razie jakiś taki stan przejściowy zrobić, jakby stanąć i wysłać czujki. Dosłownie. No, czyli ja to myślałem, żeby grupy ludzi, dać im teren, no taka jak strefa ekonomiczna, coś takie, takie szkolenie. I tam próbujcie, roz, czyli takie społeczeństwa twórzcie według jakichś tam zasad takich, takich i, i testujmy to i, i w końcu, gdzie, które nam najbardziej będzie pasować, to tam idźmy w tym kierunku. I jemu się to spodobało. On to mówił, o, tu mam list od pana Świtalskiego, bardzo mnie zainteresował. W telewizji to leciało, także wiecie, no. No ale potem oczywiście, no, ani się obejrzeliśmy, nagle Thatcherka, Franca taka e, pojebana baba, w końcu ją pogonili. Oglądałem jakiś program, że, że jej zaczęła palma odbijać, co to nie ona. Prawie jak królową się wyrobiła tam, <clears throat> taką dyktatorkę jakby. No to powiedzieli, spierdalaj babo, nie? I wygonili ją. <clears throat> A przecież ona u siebie zlikwidowała związki zawodowe, nie? Tam była twarda, stanowcza, trz, zniszczyła. A przecież Solidarność to był związek zawodowy, nie? Czyli u siebie zniszczyła, a tu do nas przyleciała i lizała dupy, czy sama dawała dupy, no wejdźcie, wejdźcie we mnie w kapitalizm, nie? No, będzie fajnie ten, no. No i ani się obejrzeliśmy, mamy kapitalizm, nie? No, nawet tu gdzieś artykuł taki wam pokazywałem. Nikt nam nie mówi, nie mówił, że będzie kapitalizm, nie? Czyli, że jak komunę rozwalimy, upadnie, to że będzie kapitalizm. Bo tak naprawdę z deszczu wpadliśmy pod rynnę, nie? I o tym mówię, no, że kapitalizm to jest właśnie, zauważcie, to jest właśnie taka strusia <clears throat> polityka, gdzie ten wyścig szczurów, no to to jest taki pęd właśnie, jak tych, tych zjebów angielskich tam za tym serem, nie? Z tego wzgórza. Że im, im szybciej biegną, tym im dalej biegną dłużej, tym ten cel jest dalej od nich, nie? Zauważcie, jak kończą ludzie, którzy biegną właśnie, no w sumie za czym, no jak nie wiadomo za czym, to wiadomo, za pieniądzem, nie? Przyjeżdża do mnie brat z Ameryki i mówi, że no w Ameryce to jest tak, że stan konta się liczy. Im masz bardziej wypchane konto, tym jesteś ważniejszy, nie? Czyli ilość pieniądza jakby sytuuje cię tam w hierarchii społecznej. No, czyli tam prestiż, jakieś tam, no wiadomo, no.
Masz szmal, to jesteś ktoś, nie masz, to jesteś nikt. No i tak to działa, nie? Weźcie tego Madoffa. No, poza tym ten styl, amerykański sen, marzenie o jakiś raj, czy to jak to się nazywa, to tam jest po prostu, żeby być kimś, najlepiej numerem pierwszym, tam w ogóle jest taki kult pierwszości. Liczy się ten, który wygrywa. Ten drugi, trzeci, no to już w ogóle o nim się jakby nie mówi, nie? A ostatni to <laughs> nawet, kurwa, <laughs> no to jest kraj, gdzie stawia na, na konkurencję, na tych najlepszych. I tak się dziwicie właśnie, że Ameryka tak wyrwała do przodu i, i jakby trzęsie całym światem. No, no skoro ona stawia na tych takich najbardziej, na te najszybsze strusie powiedzmy, i z całego świata ściąga takie też szybkie strusie, no oni, zobaczcie, kto jedzie do Ameryki przede wszystkim. Znaczy im, Ameryce, na kim zależy? Na ludziach inteligentnych, bystrych, wykształconych, zdrowych. No i teraz y, przełóżcie to na, na, na cały świat, nie? No sami wiemy, nie? W klasie na przykład, że są bystrzaki tak zwane, inteligentne, bystre i one dominują, nie? I teraz sobie wyobraźcie, że macie szkołę, jest tam na przykład dziesięć klas na jednym poziomie, znaczy rok, i ktoś robi selekcję, nie? Że wybiera tych najlepszych, najbardziej bystrych i z nich robi jedną klasę. No i tam po kolei w końcu jest taka klasa takich tempoli ostatnich. No to chyba każdy rozumie, że niemalże momentalnie nastąpi, no właśnie, no właśnie, ci, ci najlepsi będą tak przejść do przodu jak ten, ten ser, że będzie uciekał jak rakieta. A, a ci tempole z ostatniej klasy to jesteście wy, którzy biegniecie za tym serem, nie? Czyli, że, że ci, którzy są najbardziej bystrzy, rozgarnięci, to oni bardzo szybko polecą do przodu i ten. I wygrają, nie? W każdej konkurencji, no. Będą najlepsi w ogóle, och, ach, nie? No i Ameryka to z całej cywilizacji tak wybrała tych najlepszych i, i, i uciekła, nie? Czyli mają te, te wynalazki, rakiety, lecą na księżyc, cuda, nie widać tam. Yy, no. Ale właśnie o co chodzi? Yy, Ci, którzy też biegną, robią jakiś interes, znajdują jakąś tam złotą żyłę tak zwaną, to oni też czerpią z niej ile się da, nie? Dlatego na ziemi powstało tych, tych, tych paru miliarderów. Już bilioner chyba niedługo będzie ten, ten Musk chyba. Czy tam jeszcze Bezosy, Srosy jakieś. Oni tak po prostu są najlepsi w te, w te klocki robienia tej kasy i oni, oni biegną, biegną, nie? Ale teraz pytanie, no jak tu mówiliśmy na początku, nie, że wszyscy biegną, bo taka prawda, żeby było lepiej, lepiej im, im, nie? Żeby osiągnąć sukces, więcej szczęścia, no. Ale teraz powiedzcie, no, czy, czy Musk jest szczęśliwy? Albo czy oglądaliście na przykład tego Schwarzeneggera, no, jak on skończył, no. Żona odeszła, dzieci go olewają, mieszka sam z jakimiś tam zwierzątkami na jakiejś farmie. A biegł całe życie, nie? Wszędzie chciał być najlepszy, no osiągał sukcesy na, na trzech, trzech polach, nie? Bo najpierw kulturystyka, potem jako aktor, w końcu jako polityk. No a skończył tak jak skończył, no siedzi sam, jak opuszczony przez wszystkich. No, może tylko narzekać i stękać, że no. A dlaczego tak skończył? No bo biegł nie używając mózgu. On, no dosłownie, no kulturystyka, no po co tam mózg? Tam tylko trzeba machać, ćwiczyć, nie? Aktor, no w sumie też, no odgrywasz rolę, no nie musisz używać mózgu, bo ci każą, a ty powtarzasz. Polityk, no naśladował, trochę tam próbował coś, ale to znowu wszyscy go olali, no i nic nie osiągnął.